Cześć wszystkim, z tej strony Łukasz Szczęsny z BALUMA BIKE. W dzisiejszym odcinku zamontujemy sobie bagażnik tylny rowerowy. I o ile nie jest to może zbyt skomplikowana sprawa w rowerach innych niż retro, to w retro troszeczkę trzeba się z tym natrudzić i mieć parę fajnych, dobrych patentów. Ogólnie większość rowerów retro nie jest przystosowana do montażu bagażników tylnych, ale odpowiednimi sposobami da się taki bagażnik zamontować. Nie jest to łatwe, ale dla chcącego nic trudnego. Ale na wstępie zapraszam do subskrypcji kanału, guzikiem czerwonym na dole, łapka w górę, jakiś fajny komentarz. Będziemy bardzo wdzięczni. A teraz przechodzę do tematu i pokażę Wam, jak taki bagażnik zamontować. Pierwszą rzeczą, jaką powinniście wykonać, to założyć w taki sposób bagażnik i zobaczyć, jak wyregulować tutaj taki płaskownik, bym powiedział, który mocuje bagażnik do ramy, tutaj do mocowania, tutaj na tą śrubę. Więc warto sobie przymierzyć i sobie zmierzyć, w jaką dziurkę musimy właśnie przestawić ten płaskownik, by wysokość bagażnika była idealnie dopasowana do naszego roweru. Ja z doświadczenia już wiem, że zapewne będzie tutaj ta przedostatnia dziurka na górze, więc muszę to wykręcić lekko imbusem, przesunąć właśnie na ten otwór z jednej i z drugiej strony. I robimy to w taki sposób, że odkręcamy tą oto śrubkę imbusem. Musimy go całego wykręcić, przesunąć. Tu sprawdzimy. Tak, jest to przedostatnia dziurka. Zamontować z tyłu podkładeczkę i z powrotem można to wkręcić. Tu już pewnie będziemy wysokości. Oczywiście warto przytrzymać tutaj tą nakręteczkę z tyłu mocniej.
Zacisnąć to ładnie, ale w taki sposób też ładnie się dokręca i nie widzę takiej potrzeby. I lecimy z drugą stroną. Gdy już przestawimy płaskowniki na odpowiednią wysokość, lecimy do roweru i sprawdzamy, czy pasują. Jak pasują, będziemy je powoli przykręcali do roweru. I przymierzamy tak, jak to ma być. I tak jak mówiłem, bagażnik jest na odpowiedniej wysokości. Może Wam się zdawać, że może jest zbyt wysoko, ale spójrzcie na tył. Na tyle może być montowana lampka tylna. Tutaj jest montowana na błotnik, ale lampka tylna też by trochę opadała do dołu po zamontowaniu i nie była równo z tym elementem, więc prawdopodobnie mogłaby wchodzić tutaj w interakcję z błotnikiem, a tego byśmy nie chcieli. Więc myślę, że taka wysokość jest jak najbardziej odpowiednia dla bagażnika. I co? I przechodzimy do montażu na śrubki. I zazwyczaj w bagażnikach rowerowych nie mamy takich śrubek montażowych na to miejsce, czyli to miejsce tutaj do mocowania przy kasecie. Więc no znalazłem tutaj odpowiednią śrubkę, ona też nie za długa jest, nie za krótka. I co? I dokręcamy. Pamiętajcie, że od strony napędowej ta śrubka właśnie musi być taka króciutka, tylko no po prostu musi nam złapać i bagażnik, i tutaj te miejsce w ramie, więc też musi być odpowiednio długa. Ale gdyby była za długa, to będzie nam wchodziła z reakcję z napędem, tak? Jeżeli cokolwiek tutaj, jak Wam pokażę, po drugiej stronie będzie wystawało, no to wchodzi w linię, gdzie pracuje kaseta i łańcuch. Więc nie możecie do tego dopuścić i śrubka mocująca musi być odpowiedniej długości. Ja zabieram się za przykręcanie i widzimy się w następnym kadrze. Pamiętajcie, że przed wkręcaniem warto przegwintować otwory gwintownikiem, znajdziecie to w odcinku o błotnikach, by po prostu łatwiej nam się wkręcało. I tych śrubek nie montujemy na początku do końca, nie zaciskamy tego bagażnika. On ma w taki sposób się machać, bo teraz będziemy przykręcali tutaj do tego elementu ten bagażnik i później regulowali względem poziomem ziemi, więc ta część musi być jeszcze w tym momencie jak najbardziej ruchoma. I do bagażnika dostajemy takie elementy montażowe.
Je trzeba mocować w taki sposób, czyli żeby ta część z otworem była w tą stronę, szła do montażu z ramą, a ta część w taki sposób ma mocować się z bagażnikiem. I te miejsce, w którym będziemy montowali, to jest na przodu bagażnika. Tu mamy specjalne miejsce i tu mamy w taki sposób zamontować te elementy. Idąc dalej, też ich nie zaciskamy, bo będziemy musieli wszystko wyregulować, więc na razie montujemy wszystko pro forma. I tutaj gotowy element do montażu powinien wyglądać w taki sposób, jak widzicie. Czyli tak jak wcześniej mówiłem, ta dziurka w tą stronę, to zamontowane do tutaj specjalnego miejsca i to wszystko czeka teraz na kątownik. No i tutaj jest najciekawsze, jeżeli chodzi o retroramy. Płaskowniki jakiekolwiek różnego rodzaju, różnego rozmiaru. Z powodu, no niby to jest miejsce na montaż bagażników, ale hamulec tylny jest tak zamontowany tutaj na specjalnym otworze, że uniemożliwia nam montaż tego kątownika. Jakkolwiek nie podejdziemy, jakąkolwiek długością innego kątownika, no wchodzi nam to w kolizję. Więc ja na przykład rozwiązałem to w taki sposób, że taki oto kątownik, który wcześniej był kątownikiem, był trochę dłuższy, obcięłem tu, jak widzicie, w tym kątowniku wystarczyłoby obciąć te miejsce, gdzie mamy tutaj wykręconą dziurkę i ten kątownik automatycznie by nam się skrócił. Ale mimo że skróciłem ten kątownik, to i tak sumaryczna jego długość nie pozwoliła mi go zamontować tak, by nie wchodził w kolizję z hamulcem tylnym. I moje rozwiązanie na przykład w retroramach jest takie, że możemy zamontować bagażnik tylny, montując te płaskowniki w taki sposób, czyli rozcinając je na pół, tworzymy możliwość ustawienia ich nie w poziomie, tylko w pionie i w taki sposób zamontuję te kątowniki do naszego roweru, a bliżej do naszej ramy. W kwestii wyjaśnienia.
Tutaj zamontowana przejściówka pionowo po rozcięciu nie służy samemu przymocowaniu, ponieważ no tutaj nam by trochę po skosie tu zabrakło, jak widzicie, musielibyśmy mocno rzeźbić, a i tak to by nic nie dało, nie dałoby nic. Więc ogólnie wyliczyłem to tak, że ten rozstaw idealnie pasuje do następnej przejściówki, którą mamy. Taka sama ona jest do bagażników i zamontujemy to w taki sposób. I dzięki temu, jakbym to powiedział, przedłużeniu będziemy mogli zamontować normalnie bagażnik tak, jak powinno być, oczywiście no, w innej pozycji. Może nie będzie on tak wytrzymały, bo jest tutaj na kątowniku i tutaj to przechodzi w przejściówkę, ale wszystko to w jakoś w miarę wygląda i nie wchodzi właśnie w kolizję z hamulcem. Jest tutaj dość bardzo daleko. Oczywiście przy niektórych typach hamulców moglibyśmy od razu to zamontować, ale przy tym hamulcu ja chcę go zostawić, on bardzo ładnie tu wygląda i nie chcę po prostu nic w tym zmieniać. Mógłbym zamienić hamulec i zamontować tak przejściówkę, ale nie w tym rzecz. Chcę zostawić hamulec, więc musiałem zrobić taką rzeźbę. I montując właśnie bagażnik tylny w rowerach retro, musicie się przygotować na to, że przejściówka Wam nie wejdzie tak, a nawet jak wejdzie, to będziecie musieli bardzo, bardzo rzeźbić, może to montować na jakichś podkładkach, może w jakiś sposób tutaj położenie hamulca lekko zmienić, wysunąć go do góry lub zamontować właśnie w jakiejś takiej pozycji na przykład bardziej ściśniętej, bo ta przejściówka naprawdę będzie wchodziła na milimetry. Tutaj, robiąc właśnie taką, bym powiedział, rzeźbę, pozbywam się całego tego problemu. Oczywiście tutaj kosztem może wytrzymałości tutaj całego mocowania bagażnika, ale no nie oszukujmy się, w rowerach typu retro nie będziemy jak w rowerach typu gravel sobie ładować tam nie wiadomo ile rzeczy. Myślę, że tutaj taki rower jest właśnie bardziej rekreacyjny i nawet jeśli to będzie słabsze mocowanie, choć wcale nie musi być słabsze, jeśli będzie zamontowane odpowiednio, Nic jakby na to nie wpłynie, może trochę będzie to wizualnie słabiej wyglądało, ale no trzeba czasami iść na jakieś ustępstwa. I teraz po zamontowaniu wszystkiego zobaczcie, jak fajnie wchodzi nam tutaj ten pręt mocujący do bagażnika. Równiuśko, fajnie. I co? I zabieramy się do zamocowania tej części. I zamontowałem już druty mocujące na naszą przekładkę. I tak to mniej więcej powinno wyglądać. Ja dla wizualności zamontowałem to wewnętrznie, ale możecie także i zewnętrznie to zamontować. I znowu specjalnie nie dociskałem tych śrub, bo położenie tych drutów się zmieni. I przejdziemy do ostatecznego mocowania bagażnika. I na początek właśnie zrzucimy go ze stojaka, postawimy na ziemi, a tylko dlatego, że musimy bagażnik ustawić równiuśko poziomo, żeby było względem ziemi, by bagaż później nam się w jakiś sposób nie zsuwał, no i żeby bagażnik ładnie wyglądał i spełniał swoją funkcję. I tak jak widzicie, postawiłem rower na ziemi i będę ustawiał bagażnik względem poziomu ziemi. Zazwyczaj robi się to jakoś na oko, jakoś tutaj specjalnie trzymanie poziomu nie ma aż tak dużego znaczenia. Ważne, żeby to tutaj względem ziemi się mniej więcej zgadzało, ale no jak chcecie zrobić to dokładniej, możecie zrobić to poziomicą. Ja tutaj mam taki też lifehack, z tyłu mam na przykład stół, jakbyście zobaczyli na stole, bagażnik w tym momencie jest trochę krzywo. Z jednej strony zachodzi na blat stołu, a z drugiej nie, więc wydaje się nam, że jest prosto, ale tak naprawdę jest krzywo. I dopiero mniej więcej ustawiając się tak, widzę, że jest idealnie równo względem poziomu ziemi. Jak widzicie, bagażnik został zamocowany i mocowanie, tak jak powiedziałem, nie jest to trudna sprawa, aczkolwiek no tutaj tych śrubek mamy raz, dwa, 4, 6, 8, 10, 12, 14 do przykręcenia, więc no naprawdę duża ilość i musicie to też uwzględnić właśnie w czasie pracy. Musicie uwzględnić, że będziecie musieli na przykład dorobić tutaj specjalną przejścióweczkę, więc montaż w sumie nie jest trudny, ale musicie wiedzieć, jak to wszystko zrobić po kolei i mam nadzieję, że ten filmik uświadomi Wam, jak montaż bagażników jest czasochłonny, a też po prostu wymagający pewnej specyfiki pracy, wykonywania czynności po kolei, bo jeżeli na przykład byśmy dokręcali śruby na maksa, to później byśmy wszystkie musieli odkręcać, bo by nic się nie zgadzało. A więc w kwestii podsumowania, da się zamontować bagażnik do rowerów typu retro, aczkolwiek wymaga to dorobienia czasami specjalnej przejściówki, a jeśli takiej nie dorabiamy, to czasami się trzeba pomęczyć, bo mocowanie będzie wchodziło w kolizję z hamulcem. Więc jeżeli mechanik rowerowy Wam powie, że montaż błotnika do rowerów retro jest całkowicie niemożliwa, to nie wierzcie mu, bo tak naprawdę jest to możliwość, aczkolwiek jest to czasochłonne, pracochłonne, no i dla bardzo nerwowych osób często może to być nie do zrobienia, bo jeśli będziemy to robili pierwszy raz i nie mamy jakby takiej wiedzy, no to możemy spędzić nad tym pół dnia albo na cały dzień i taki bagażnik nie będzie skręcony. To wszystko w tym odcinku. Dzięki za uwagę. Cześć!